Cześć, tutaj Legomi. W dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie Lego Technic 42117. Jest to oto taki samolot wyścigowy. Ok, zacznijmy od przodu. Mamy tutaj taki wielki wirnik, czy nie wiem, jak to nazwać. No coś, co się kręci w każdym razie. Mamy takie naklejki w tym miejscu. O to mi chodzi, o. Tylko że minus jest taki, że na tym śmigle trochę, przynajmniej u mnie był taki minus, że czasami, nie pamiętam już która, ale któraś ta naklejka się tak odstawała tu, bo się nie chciała do końca przykleić. No to taki jeden mały minus. Mamy też takie duże naklejki. Tutaj akurat mamy King, a tu chyba Lob, tak mi się wydaje. Tak wygląda z góry ten samolot. Mamy jeszcze tutaj z boku takie różne lampki, takie co świecą. Nie wiem, jak to się nazywa. Ale tu mamy zieloną, tam mieliśmy czerwoną. Tu mamy czerwoną. Od spodu samolot wygląda się w ten sposób. Mamy tu takie łączniki, żeby nie odłamały nam się skrzydła. Mamy bardzo małe z tyłu kółeczko, jedno, do lądowania, bo on tak by podchodził do lądowania, tak mi się wydaje. I jeszcze funkcją zabawową jest, gdy jedziemy, ten samolot poruszają się przednie koła, kręci nam się wirnik. Tu widać ten tutaj mechanizm, ale możemy sobie jeszcze z boku, mamy takie fajne klapki. Możemy sobie odchylić i zajrzeć do silnika. Zamknę. I tak samo jest dokładnie z drugiej strony. Tu jeszcze od spodu, tutaj tak prezentuje się to podwozie, ten mechanizm. Jeszcze mamy tak ciekawie zamontowany, nie wiem, to by chyba był statecznik pionowy, tak mi się wydaje, że nie mamy go tu gdzieś wczepionego na tyle, tylko mamy tak fajnie pomyślane, że tak wczepić i tak bardzo fajnie nam wchodzi. I to mi się akurat podoba. Tu mamy stateczniki poziome. Jeżeli mówię źle, to proszę nie obwiniajcie mnie. Nie znam się jeszcze bardzo na samolotach. Tutaj mamy z tyłu bardzo chudziutki ten samolot. Tu jeszcze mamy naklejki z rejestracją. Z drugiej strony też.
No i to jest tak naprawdę cały samolot. Jeżeli chodzi o ocenę, to na półkę bardzo fajny. No zobaczcie, jak go teraz Wam tak pokażę o tak, to bardzo fajnie wygląda. O, zobaczcie sobie dokładnie. No i jeżeli chodzi o zabawowość, znaczy, przepraszam, funkcje zabawowe, no to tak jak pokazywałem, tutaj jeżeli jeździmy tym samolotem, to kręci nam się tu wirnik i to jest wszystko. Ale jak na zestaw za 42 czy, nie pamiętam już, 42 czy 3 złote, to jest i tak bardzo fajna propozycja, przynajmniej według mnie, bo każdy może mieć inną opinię. A więc jeżeli podobał Wam się ten filmik, proszę o zostawienie łapki w górę. No i co? Pa!